Jakie są najlepsze sposoby na promocję filmów reklamowych? Świetne wideo to dopiero początek. Jeśli nikt go nie zobaczy, cała praca pójdzie na marne. A więc co zrobić, żeby Twój film dotarł do właściwych ludzi i żeby generował sprzedaż? Przede wszystkim wykorzystaj płatne reklamy. Facebook Ads, YouTube Ads i reklamy na Instagramie pozwalają dotrzeć do precyzyjnej, dobranej grupy docelowej. Dzięki temu Twój film trafi do osób, które są faktycznie zainteresowane Twoją ofertą. Druga rzecz, publikuj wideo na wielu platformach. Nie ograniczaj się do jednego miejsca. Film warto umieścić na stronie internetowej, w social media, na YouTubie, LinkedInie, w mailingu, w stopce mailowej, tak żeby każda platforma dawała dodatkowe możliwości dotarcia do klientów. Zrób wszystko, żeby być wszędzie. I stwórz skrócone wersje wideo. Krótki teaser lub dynamiczne 10-sekundowe cięcie z głównym przekazem może działać lepiej niż pełna wersja filmu. Testuj różne długości i sprawdzaj, co angażuje widzów. Wykorzystaj e-mail marketing. Masz listę mailingową? No to wykorzystaj ją do promocji swojego filmu. Możesz wysłać go jako wartość dodaną. Na przykład zobacz, jak możesz rozwiązać swój problem w 5 minut albo w 60 sekund. Zamiast standardowego newslettera sprzedażowego. To po prostu lepiej zadziała. Poproś też swoich widzów o interakcję, bo im więcej komentarzy, udostępnień i reakcji, tym większy zasięg organiczny. Możesz zachęcić widzów do podzielenia się opinią lub zadania im pytania pod filmem. Skuteczna promocja to klucz do sukcesu Twojego wideo. Jeśli chcesz, żeby Twój film faktycznie docierał do właściwych odbiorców, daj nam znać, a my pomożemy Ci go wypromować.